Witam serdecznie na kanale Gazetki Sklepowe. Czy marzysz o tym, aby zrobić mądre zakupy i oszczędzać pieniądze? A może szukasz inspiracji, porad, jak wybierać najlepsze produkty i korzystać z aktualnych promocji? Być może uwielbiasz polować na najlepsze promocje i okazje w swoim ulubionym sklepie. A może szukasz praktycznych porad dotyczących oszczędzania pieniędzy i zarządzania budżetem domowym? Jeśli tak, to dobrze trafiłeś. Na kanale Gazetki Sklepowe znajdziesz wszystko, czego potrzebujesz. Przeglądamy najnowsze gazetki sklepowe, prezentujemy gorące promocje i oferty oraz dzielimy się sprawdzonymi wskazówkami dotyczącymi oszczędzania pieniędzy i zrobienia fajnych zakupów. Subskrybuj nasz kanał i dołącz do społeczności skupiającej się na oszczędzaniu i mądrym wydawaniu pieniędzy. A razem odkryjmy świat fantastycznych okazji i sposobów na to, jak zrobić więcej za mniej. Nie zwlekaj, kliknij przycisk subskrybuj i dołącz do nas już dziś. Nie zapomnij także o włączeniu powiadomień, aby być na bieżąco z naszymi najnowszymi filmami. Dziękujemy, że jesteście z nami na kanale Gazetki Sklepowe. Do zobaczenia w kolejnym filmie.
W porannej mgle, wśród liści drżenia, cisza szeptem budzi nowy dzień. Na trawie krople, jak wspomnienia, a w sercu echem tętni nadziei cień. Każdy wschód to nowe tchnienie, każdy dźwięk jak czuły list. W spojrzeniu nieba jest ukojenie, w tej chwili wszystko może się ziścić. Zakwitnij w sobie jak dziki pes, niech twoje światło rozpali zmierzch. Jak wiatr wśród drzew, łagodny, a silny, w prostocie chwili jesteś niezwykły.
Słonecznik śledzi ślad dnia ciepły, jak myśli za tym, co może być. Bratki milczą, lecz w ich spojrzeniu tyle barw, których nie zdoła zgasić nic. Każda barwa coś opowiada, każdy liść niesie swój sens. Piękno w ciszy, co trwa bez słowa, w spojrzeniu, które zna każdy gest. Zakwitnij w sobie jak dziki bez. Niech twoje światło rozpali zmierzch, jak wiatr wśród drzew, łagodny, a silny. W prostocie chwili jesteś niezwykły. Lawenda szepcze, zatrzymaj się na chwilę. Mak czerwony mówi, tu jest twój świat. A stokrotki uczą, jak ufać sercu, bo każda chwila to życia ślad. Zakwitnij w sobie jak dziki bez. Niech twoje światło rozpali zmierzch, jak wiatr wśród drzew, łagodny, a silny. W prostocie chwili jesteś niezwykły. Zamknij.